Zasadniczo chodziło o to, żeby w ramach Dotknij Teatru, które otwiera się bardzo szeroko na ludzi poza teatrem, zaprasza ludzi do teatru, chcieliśmy, aby podczas tych warsztatów można było dać taki zestaw podstawowych narzędzi młodym adeptom sztuki aktorskiej, żeby wzięli sobie taką wyprawkę do domu, ćwiczeń, rozwiązań treningowych, improwizacyjnych, które będą mogli sobie sami uskuteczniać już na co dzień. Narzędzia teatralne, aktorskie, które nam się wydają oczywiste, okazują się, że w życiu codziennym tym ludziom bardzo, bardzo pomagają w tym, żeby nie od festiwalu do festiwalu, od spektaklu do spektaklu doznawać tego teatru, tylko żeby go tak sobie sączyć na co dzień w różnych okolicznościach. Staramy się korzystać z atutu zebrania w jednym miejscu tak nieprzeciętnych właśnie osobowości, które w normalnych okolicznościach pewnie nie spotkałyby się tak od razu, a tak tworzą wspólny kapitał twórczy, który, mam nadzieję, też po tych warsztatach będzie procentował. Z tego fermentu na pewno coś powstanie, bo już czuć, że jakieś tam pomysły kiełkują.
Prowadziłam warsztaty wertykalne poziomy narracji, czyli jak ugryźć tort. Były to warsztaty dla grupy edukatorów, osób, które zajmują się, prowadzą swoje grupy, mają już jakąś swoją praktykę. Dlatego nastawione były też na metodologię. Takie było założenie tego warsztatu, żeby przedstawić techniki pracy twórczej, które będą możliwe do wykorzystania w pracy uczestników, bardzo konkretnie. I na tym mi zależało, dlatego też zatrzymywaliśmy się po pewnych blokach zadań, omawialiśmy jakby ten proces, w który jesteśmy i metodologię, którą przyjęłam. Były osoby, które zajmują się pracą z młodzieżą, prowadzą swoje grupy teatralne. Były osoby, które pracują z osobami z niepełnosprawnościami, Też z dziećmi, osoby, które pracują technikami tanecznymi, technikami teatralnymi, arteterapeutycznymi, więc bardzo się cieszę z tej różnorodności, bo to jest wnoszące i budujące, bo dyskusje były w związku z tym ciekawe, perspektyw było więcej, była różnorodność i ciekawość siebie nawzajem, tej swojej pracy, co jest super, szalenie ważne, żeby jak jest ta ciekawość nawzajem siebie, to wtedy to pączkuje jakoś tam.
Najbardziej nie lubię teatru, który jest infantylny i który nie ma nic do powiedzenia. Wydaje mi się, że moją misją jako reżysera jest przekazywać jakieś wartości, mówić o rzeczach ważnych i potrzebnych. I moim takim celem i założeniem tego spotkania jest zaprezentowanie nauczycielom, animatorom, studentom pedagogiki teatralnej, bądź po prostu ludziom zainteresowanym teatrem, pokazać, w jaki sposób mogą pracować z dziećmi lub z młodzieżą przy użyciu form, lalek albo rzeczy, które otaczają nas dookoła. Chciałbym razem z uczestnikami przeczytać norweską literaturę dla dzieci. Mam wrażenie, że właśnie te książki, te teksty bardzo poważnie traktują młodego odbiorcę i też mają sporo przestrzeni do działania i zarówno scenograficznej, jak i aktorskiej.
Panie reżyserze, bo ja nic nie widzę, naprawdę.
No, dobrze jest.
Mierzymy się z tematem czytania performatywnego, który jest o tyle super, że tak naprawdę nikt nie wie, co to jest. Jest taka forma teatralna, która wymyka się różnym kategoriom. Ja bardzo takie formy lubię. Takie formy, które są pomiędzy, które są trochę performancem, trochę jakimś dziwnym incydentem teatralnym. Ja bym bardzo chciała, żeby po tych warsztatach uczestnicy przede wszystkim wiedzieli, jakie pytania sobie zadawać. Ta grupa jest dosyć zróżnicowana, więc są osoby, które czytania robiły bądź w nich uczestniczyły, takie, które mają troszkę inne potrzeby. Są na przykład panie z biblioteki, które taki rodzaj czytań dla dzieci chcą robić. Więc rozmawiamy o problemach związanych z taką formą, o tym, jakich narzędzi używać.
Zbieramy te doświadczenia, ale też pracujemy na konkretnych przykładach, na konkretnych tekstach, po to, żeby pokazać tak naprawdę różne strategie reżyserskie i sposoby traktowania tekstu, a także żeby pokazać tak naprawdę potencjał, jaki i ma tekst i to, jak bardzo nasze wybory wobec tekstu są znaczące, jak niewiele czasem w trakcie czytania performatywnego wystarczy, żeby zmienić wymowę tekstu, uwypuklić pewne tematy, czy żeby taką jakąś autorską sygnaturę temu tekstowi nadać.
Więc będziemy szukać takiej sytuacji, w której warsztatowiec znajdzie się po raz pierwszy <clears throat> i będzie poniekąd musiał jakby zareagować na tą sytuację, tak jak po prostu w życiu. Ale też myślę, że przy okazji coś jakby odkryje w sobie. Na pewno część tutaj naszych warsztatów będzie dotyczyła właśnie funkcjonowania w takim stanie kreatywnym, szybkim, improwizowanym. Też na pewno popracujemy nad samym wątkiem absurdu, który mnie intryguje. Ja uważam, że absurd sam w sobie po prostu może być bardzo kreatywny. Jest wymykający się w ogóle definicji. I myślę, że te elementy takiego kontrolowanego oczywiście bądź zamkniętego estetyczne ramy sztuki szaleństwa będziemy tutaj trenować albo poszukiwać w sobie. Tematy warsztatów czy samych zadań tak naprawdę wychodzą w trakcie. Dostosowujemy je do grupy. Nieważne, kto to jest, czy to jest osoba związana ze sztuką, czy to jest adept, czy jest animator kultury, czy aktor. Naprowadzić go na takie myślenie kontrastowe. I to jest chyba główne zadanie. To, żeby tym osobom, tym animatorom kultury i osobom, którzy pracują jakby w różnych sferach, zainspirować ich różnymi sposobami pracy, żeby podsunąć im kilka na pewno ćwiczeń, kilka jakby zadań, które sami wewnątrz będą mogli rozwijać. I przede wszystkim to, żeby pokazać im, jak można daną sytuację wykorzystać dla danej grupy.